Gdzie ten przepis? O, chyba tu jest. Cyjanek na słodko. Tak. Tort z jadem żmii. Nieźle. Makowiec arszenikowy. Klasycznie. Babeczki cyjankowe. Wspaniale. Tak, tak. A więc do roboty. <laughs> Wrzuć do garnka taranfinę, połącz szybko ze strychniną, żrącą teraz dodaj ciecz, nie zastąpi cieczy pieprz. Albo dajmy porcję dwie. <laughs> Jeszcze dolać węża jad, aby każdy torcik zjadł i dosypać szczurzą sierść. Mam tu wpłynie żabią pieśń. Nie. A, to nie. Arszeniku szklanki ćwierć, jak wymaga tego śmierć, nim narkotyk przyda się, chwiejne nogi będą dwie. O, już sam zapach działa. I z kijanek jeszcze sok, bardzo stęchły, bo stał rok, kleju dodam porcję trzy. Dodaj w proszku szczyptę krwi. Nie. No to nie. Chyba wszystko zgadza się, myszy, szczury, kobry dwie, wodę, ser, no co tu kryć, nie da się już dalej żyć. O, owoców to oni już nie zjedzą. Jeszcze dodam tak dla żartu, trzy pijawki chyba warto, leję trutkę też na pchły. Ta zabija także wszy. Nie, o, tak. Ja mam zawsze dobre pomysły. <laughs> Chyba nam pomagał czort, śmiercionośny wyszedł tort, padnie trupem jutro wróg, by krokodyl zjeść go mógł. <laughs> Tort, tort, tort. Łap się, bidła, yeah.